Hej, hej, siemaneczko, ja jestem Mateusz, witam to w kolejnym odcinku z mm, Roblox i dzisiaj gramy w futbol i idziemy tutaj do Paris Charger Man, albo tu idziemy na lewą i będziemy grali jak w prawdziwej piłce nożnej. Zobaczymy, czy wygramy jakiś mecz, moja drużyna. I strzelamy gola. A ja gdzie jestem, patrzcie. Mam nadzieję, że ja strzelę jakąś bramkę. Bo jak nie, to będzie przypał. Dobra, ja tu biegnę. Poda, podaj. Gdzie jest piłka? To ja nie muszę się ogarnąć, Mateuszu. Dobra, dobra, dawaj piłkę, gol. Ci są naprawdę bardzo dobrzy. A ja jestem bardzo słaby. Ja bym zagrał w przodzie. Bo jak ten Ben wszystkich niszczy. O nie. Nie mam piłki. Dobra, wyrzucaj. Wyrzucaj. Eee. Podaj. Ojoj. Dobra. O nie, gdzie jest piłka? Jaki jest ślizg? Nie, tak jest ślizg? Czy jakiś ślizg? Dobra, tu jest piłka. I co ja zrobiłem? Jakie jeszcze ślizg? I teraz i... A ja muszę się ogarnąć, i znowu ten Ben. Ja muszę się ogarnąć. Jak się robiło ślizgi w tej grze. Pas.
Q, E. A, dobra, E. Panowie! Strzelajcie, bram. Podaj! Co jest grane? Podaj! Podaj! A kurczaczki, nie ma bramki! Nie no, chciałem strzelać, Gorpi. No ale czemu nie ja, no? Miałem przez chwilę taką sytuację. Tam ja. I muszę się jeszcze ogarnąć, widzę, bo w pierwszym meczu nie strzelę bramki, to jest wstyd. Ja będę na lagę czekać. Teraz zostaw. Jeee! Nie, no kurczaczki! Nie strzeliłem bramki, ale to jest wstyd dla mnie. Dobra, ja idę do bramki już. Panowie. Dobra, podaj! Podaj, no żeś. No powiedziałem podaj. Co jest grane? Czemu nie mogłem wejść tą piłką do bramki? Podaj! No ale znowu ten Ben jakoś dziwnie. Już umiera po prostu ze strachu. Raz przynajmniej nie miałem asysty, no. No prawie już się cieszyłem z gola, a tu nagle bramkarz mi tu łapie. Wow. Super, dostałem jakiś kos, nawet nie wiem, co mam za nie robić.
Nawet nie wiem, co on co nie robi. Dobra, gra na pozycji dziewięć, bo to się... Tylko tak to się opłaca. Ale czy da się tu jakoś wejść? Enter. No ja przepraszam, jakby coś się słyszało w tle, ale my gramy już mecza.
Welcome back to another glorious Sunday here at Culver Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears. Last season, these two teams were on fire and have continued their excellent form.
O nie, oni mają Bena! A ja będę samego... Ja mam plan na ten mecz. I teraz... I teraz strzelaj gol! Nie, co jest grane? Jeszcze bramka była. Kto potwierdzi, że bramka była, napisze w komentarzu teraz. Aha, my tracimy bramkę właśnie, bo Ben nam strzela. Super King Ben. Ja, ja pomyślałem, że gdybym to wykorzystał, to byłoby fajnie. Podaj, podaj, podaj. Gdzie Ronaldo? Podaj Ronaldo. Ronaldo! Weź trochę... Dobra. Z przodu Ronaldo, podaj! Aha. A ja nie mogę. Ja nie... Dobra, idę tam. Dobra, podaj! A my już nie mamy piłki. Aha, ci już tam jest. Dobra, graj! Graj! dwa zero.
Panowie, to przynajmniej... Aha, my nie mamy kto nas zacząć piłki. I trzy zero. Proszę państwa, tu jeszcze już nie da narzekać, ale... Jak to możliwe, że my oddajemy piłkę za darmo. Dobra, przynajmniej o nią powalczę trochę. Nie wiem, kto gra w... jako napastnik. A teraz biegnę! Biegnij, Mateusz! Nie biegnij. Bo nie wiem, czemu nie mogłem pobiec. Przecież to było prędkość światła. Dobra, teraz laga! Laga na lewego, proszę państwa. A my tracimy piłkę. By, podaj! Dobra, gdzie jest ta piłka? Patrzcie! No i bramkarz mi zabrał spod nóg. Po raz kolejny oglądajcie ten film do samego końca, bo naprawdę będzie szczery. Ja się, już się zmęczyłem, już nie mogę biegać. No weźcie, tylko zatrzymajcie cztery zero. Dobra, a teraz laga, laga, jestem sam. To ma piłkę. Dawaj, Ronaldo! Gdzie jest piłka? Podaj. No weź, podaj. Nie stracił piłkę, ja nie... Czy gra się grać z takimi numami? Gra się. Bra, graj. Nie da się poprosić się o grę. Nawet nie wiem, gdzie jest piłka. Dobra, graj! Łap to, dobra, laga, laga, laga! No biegnij! Ja nie mam siły, ale ty podaj! Gdzie jest piłka? Weź ktoś nas. Nie mam siły, bo dobra, laga, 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 laga na lewego. Laga, laga, e, e. No i co to miało być? Ktoś mi powie.
Czy mi grę zacięło? A my tracimy kolejną bramkę. Pięknie. Po prostu dziesięć na dziesięć by dam. Jeszcze pięć zero. Broń. No dawaj, graj, graj, graj. Dobra, graj, graj, graj. Dobra. Graj, biegnij, biegnij. Aj, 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 znowu strzeliłem bramkarza. No ale nie narzekam, ale sam to spieprzyłem, kolejna br- Dokopiesz? Koniec, niestety, przegrywamy. Przecież to jest dramat jakiś. Mogę jakoś to przewinąć? Panowie, co się ze mną stało? Coś się stało? Czy ja w końcu zginąłem? A urodziłem się na boisku, ha, fajnie. Dobra, widzowie, jestem. Idę tu. Nie, to wychodzę, idę tu. Tutaj na obronę nie mogę grać. Jestem numer jeden, ale fajnie. Ale podajcie mi broni. No strzelaj! Gol. Czy to przeze mnie? Kodem, Polak. No to witam cię, pozdrawiam bardzo serdecznie. Jesteś Polakiem. Broń to. Wysoka laga.
Trzeba wracać. O. Dobra, ja muszę być teraz na, teraz na obronie. Nie mogę. Gdzie jest piłka? Nie w bramce, najgorzej. A ja muszę wracać. Ja już nie mam sił. Ała. Co ty zrobiłeś? Brawo. Brawo, podaj. Nie, nie, broń. Jak to możliwe, że on tak wszystko broni? Czy to jest niemożliwe? A takim jestem szybki. Dobra, ja muszę odpocząć. Tam sobie niech. Już ja zostanę tutaj. Jest bramka! Nie wiem, kto to zrobił. Mamy bramkę. Przynajmniej jeszcze walczymy. Dobra. Gdzie jest piłka? Dobra, brawo. Tam na wolne pole, nie wiem do kogo, ale ja tam biegną. Dobra, teraz podaj, podaj! Nie wiem, kto to strzelił. Znowu tam. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Jej! To ja tutaj na obronie. Aha. To oni takimi strzałami nas potrafią zagrozić. Nikodem Frost dwa tysiące jedenaście, pozdrawiam bardzo serdecznie. Polak, ty jesteś, to może oglądasz ten film. A jeśli tak, to zasubskrybuj ten kanał. I stracimy. Brawo, przynajmniej mamy... Brawo!
Mam nadzieję, że ja jeszcze strzelę bramkę. Łap to! Brawo. Nie wiem, po co taki... Brawo. A ja... Jaj, słupek. Dobra, strzelaj. Gdzie jest piłka? Nie mam siły. Ja nie mam siły, żeby biegać tyle kasy ktoś... Ja muszę zostać na obronie. Łap to je. Na ciasna. Dobra, przejmuję teraz wszystkich na karłe głowy. Nie mam siły. Dobra, strzał, cel. Dobra, biegnę. O, nie mogę biegać teraz. Idę mu na pomoc. Ajajaj. Niestety. O dobra, remis. Kto wygrał? My? Tak, my. Nie, trzy dwa było. Panowie, niestety dzisiaj nie udało się strzelić bramki. Mam nadzieję, że w następnym... Yy, może w następnym odcinku miałem znów jak jedną, ale to wiecie, obrona, to muszę wracać szybciutko. Chociaż przecież nie mogły być stracone bramki. A ja was dziękuję się za